Witajcie. Dzisiaj będę przycinał hortensję ogrodową. To jest hortensja taka wielkokwiatowa, bukietowa nazywana czasami. I ją powinno się właśnie przycinać koniec zimy, początek wiosny. Tu ona mi nad taki płotek wystaje, więc ja chcę, żeby była dość wysoka. Więc przede wszystkim tylko poobcinam te zeszłoroczne kwiaty uschłe i suche pędy. Nie będę jej mocno przycinał, tam oglądałem, niektórzy tam tną mocno prawie do korzenia, no ale to jest ich wybór. Mnie interesuje, żeby ona była wysoka i żeby miała dużo bujnych, pięknych kwiatów. No i parę minut, cięcie zakończone. Najważniejsze to, żeby suche takie gałęzie pousuwać z zeszłego roku. Suche końcówki. Jak są te kwiaty, to z tymi kwiatami. A tutaj zostawiam wysoko. Może jak się kiedyś rozrośnie już za wysoko, za szeroko, to będę robił cięcia takie odmładzające i tak dalej. Ale na razie to niech cieszy oko. Niech tych kwiatów będzie dużo, niech się rozkładają na lewo, prawo. I tak tam cały kosz jest tam badyli wyciętych z tej jednej hortensji. Także to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.